No dobrze.
Witamy Państwa serdecznie z Molineux Stadium
Rozpoczynamy
Please make some noise as we welcome the two teams to the pitch.
Wolverhampton. Już zaraz czeka nas mecz. Nazywam się Dariusz Szpakowski.
kluczowy mecz w naszej grupie.
Towarzyszyć mi dzisiaj będzie Jacek Laskowski.
Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie.
Dzisiaj obie drużyny stoczą pojedynek w meczu fazy grupowej Ligi Europy UEFA. Wolverhampton zmierzy się z Vitesse Arnhem.
Rozpoczynamy hymn Ligi Europy.
Stawką są niezwykle cenne 3 punkty i trzeba będzie na nie ciężko zapracować. Obie drużyny będą chciały udowodnić swoją wyższość, a to dla nas gwarancja świetnego widowiska.
No, zobaczymy, jak się to potoczy. Łatwo nie będzie.
Zobaczmy, w jakim składzie zagra zespół Wolverhampton. Aż 5 obrońców i tylko 2 pomocników.
No, czy... O, Podence się pojawił.
Nie jest to standardowe rozwiązanie, prawda?
Nie było Podence.
Tak, mam wrażenie, że to bardzo sytuacyjny wybór. Kluczem będą tu boczni obrońcy, którzy muszą być świetnie przygotowani kondycyjnie. Bez tego cały pomysł spali na panewce.
No to u mnie niespodzianek nie ma.
Thank you. Enjoy the game.
Ustawienie drużyny przyjezdnych na Państwa ekranach.
A, i to zamiast Joshua Kinga. Joshua Kinga, dlatego że no King musi odpocząć, bo cały czas gra, a pan Ito domagał się wejścia do składu, więc...
Sędzia gwizdkiem rozpoczyna grupowe starcie w Lidze Europy.
Tak, oczywiście już początek, a już... Dobra. Może tak. W ataku dajmy sobie szeroko. Zagramy skrzydłami.
Ruben Neves. Raul Jimenez.
Dawaj, gościu.
Szaleńczo atakuje obrońca.
Dobra.
O!
Mierzone prostopadłe podanie. Będzie bramka!
Uuu!
Ajaj, piłka minimalnie mija słupek.
Jocie, dobre to było. Dobrze tu wycofał. Ej, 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 ej. Ej, ej, ależ okazja była. Dobrze.
Coates.
Delikatny pressing.
Przy piłce Ruben Neves.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze,
Goście na pewno nie przyjeżdżają tutaj na ścięcie. Już nieraz pokazali, że potrafią grać jak równy z równym, nawet z mocnymi rywalami.
A, dokładnie. Właśnie. O, tak.
Ciekawe, ile osób po losowaniu grup postawiło u bukmacherów pieniądze na awans tego klubu do kolejnej rundy.
O!
Wszystko wskazuje na to, że ryzykowna inwestycja się opłaci.
Ja! Ja! To nie! Jak to się stało? No ale nie tak.
Obrońca dobrze odczytał zamiary przeciwnika.
No, ciekawie się zaczęło, ale musimy się wracać, bo tu... No właśnie.
Daniel Podence. Ruben Neves z piłką.
Podens.
I teraz strata.
I to... Dobrze, i to!
Dobry pomysł, dobre wykonanie. Ten lob może zaskoczyć obronę.
Ja!
Niewiele brakowało.
Ja!
Oj tak, czysto uderzył z powietrza, to by była piękna bramka.
Jak tego nie trafił? Coś niebywałego. No dobrze się zaczyna. Musimy strzelić bramkę koniecznie, bo... Ech, dobrze. Dobrze. Środek pola to jest najważniejsza strefa tutaj.
Pellegrini.
Dobrze, dobrze. Ach.
Nie spieszą się, rozgrywają.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Świetny pomysł, ten lob stwarza zagrożenie.
Nie ma, nic nie ma.
Dobrze wycofują piłkę.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Świetna akcja w obronie.
Konusu, pięknie. Laxalt.
Wysoki pressing, ciężko się wychodzi.
Dobrze. I teraz tu, dobrze, dobrze. Braganza. Dobrze, Gong, bierzesz go tam.
Będzie chyba podawał. Na bliższy słupek, będzie groźnie.
Ach.
Dobra interwencja obrońcy, niebezpieczeństwo zażegnane.
Przesuwamy się.
Jest szansa na dośrodkowanie.
Dobrze. Aj, faul.
Strata i przy piłce rywale.
A.
Coates.
Aj, prawie przejął. Kusunu, dobrze.
Daniel Podence. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował.
Spójrzmy na to podanie. Okazja do dośrodkowania.
No, nie mam gdzie podać. Chciałem wycofać.
Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. Nie ma głupich strat. Ależ go wypatrzył.
Ja! No i...
Ależ było blisko.
Huknął potężnie, może gdyby trochę lepiej przymierzył.
No Braganca, no ileż ty razy będziesz pudłował, chłopie? No, 3 razy już drugi. Chłopcze. Kurcze. Ajej.
Pellegrini.
No nic.
Piłka u Nelsona Semedo.
No nie są jacyś na razie.
Ruben Neves. Pellegrini.
No, tylko nie wślizg.
Wciąż mamy remis, choć mocno naciskają rywali. Sędzia nie przerwał tej akcji.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Przywilej korzyści, decyzja zgodna z duchem gry.
Dobrze.
Dobra gra w obronie. Odebrali piłkę rywalom. Świetne podanie za plecy rywali. Znakomicie zagrywa prostopadłą piłkę.
Ja!
Skuteczna interwencja, ale grają dalej.
Jezu, trzeba było strzelić się spod tego podbicia.
Musi teraz uważać.
Prostym podbiciem trzeba było jednak.
Conor Coady.
No, ja chciałem ładnie.
Przy piłce Ruben Neves.
No tu.
Trybuny czują, że powinni przegrywać, ale skoro im się upiekło, to niech to wykorzystają.
Niestety strata piłki. Ma możliwość odegrania. Zobaczymy, co teraz zrobi. Strzela gol!
Aaaa!
Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze.
Już kurcze blade, no. Ależ, o uwaga teraz, oj, oj.
Ma teraz miejsce na skrzydle.
Kurcze, kurcze.
Czy będzie prowadzenie?
Bierz go! No i właśnie, i to jest to.
Tak, mamy bramkę. Pierwszy gol wędruje na ich konto.
No, niestety, no niestety. Dobre sytuacje się mszczą.
Jest powtórka, możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę.
Tak.
Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. A potem zawodnik świetnie się zastawił, osłonił piłkę, następnie umieścił ją w bramce. To było wykończenie prima sort.
Kurczę, tak coś czułem, że będzie.
Teraz stracili piłkę.
No to panie Braganca, w drugiej połowie już pan chyba nie wyjdziesz za tę sytuację.
Pellegrini. Nieudany wślizg, powinna być za to kartka.
Przepraszam.
Arbiter sięga i wyjmuje żółtą kartkę.
No kurde gościu.
Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane.
No. O właśnie. No, no i co?
Świetny przegląd pola. Widzimy teraz pojedynek bark w bark. Co teraz zrobi? Ciekawe, jak to rozwiąże. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał.
No niedobrze, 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 bo mieliśmy tyle okazji, że...
Pierwsze 45 minut za nami.
Dobra, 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 muszę teraz troszkę pogadać. Dobra, panie Braganca, szybko. Dobra, już wychodzimy, już wychodzimy. Halo, halo, dobra. Żeby tutaj się nikt nie
Proszę Państwa, sędzia zagwizdał i zaczynamy drugą połowę meczu grupowego rozgrywek Ligi Europy.
Dobra, to może tak by zrobić, bo... Panie Ito, niech się pan nie obrazi, ale to jest sytuacja podbramkowa. Gong w sumie też jakiś rewelacyjny nie jest. Dobra, i teraz zróbmy tak, no. Czekajcie. To ty zostań z przodu. Graj na szpicy. No ty. A, no to już musimy cię tu włączyć. To ten jeden nie zostaje, a Laxalt niech biegnie. Dobra. No, halo.
No, trener uznał, że pora dać szansę innym.
Z ławki rezerwowych już poderwali się zawodnicy.
Robi się niebezpiecznie.
No i właśnie.
Może teraz ruszyć skrzydłem. No, dobre podanie, może coś z tego będzie.
No wybij! Dobrze, dobrze. Ach! No dlatego Joshua King jest potrzebny.
Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami.
Przeciwko tym rosłym obrońcom.
Pellegrini. Daniel Podence.
No nie spać, nie spać.
Raul Jimenez.
Nie spać, nie spać mi tu. Nie spać.
Ruben Neves. Daniel Podence. Ma miejsce, aby wrzucić w pole karne.
No.
No, zupełnie jakby byli na treningu. Kapitalne wymiany piłek.
Biegnij tam, biegnij, biegnij.
Ruben Neves.
Gong. Gong, biegnij, gong. Dobrze.
Raul Jimenez. Jest szansa!
Łap.
Pewna interwencja bramkarza, nie dał się zaskoczyć przeciwnikowi.
Jest. Dobra, zmiana, zmiana. No już, zmiana.
Rywale najwyraźniej liczyli na jego dekoncentrację.
Dobra.
Cóż, nie tym razem.
No właśnie na to czekałem.
Piłka z rzutu rożnego leci w pole karne.
Dobrze, Kosonu, dobrze.
Ale wychodzić, wychodzić.
Ma piłkę, co
Panowie, ale wychodzić, no. Kurde. No właśnie, wychodzić, no.
teraz zrobi?
Nie cofać się.
Daniel Podence, Raul Jimenez, ależ przechwyt, pięknie!
No. No dobrze, dobrze, spokojnie, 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 bez szału. Teraz se zagraj tak. Trzeba uspokoić. No.
Diego Laxalt.
Dobrze.
King.
King, no wreszcie mój specjalista.
I mamy stratę.
Kurczę! <laughs> No, dajesz.
Ach, szkoda, strata.
No, nie tak, no.
Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę.
No biegnij, no ale to teraz biegnij, chłopie.
Ładnie, nad obrońcami. Trzeba to dobrze rozegrać.
No to nie, no to jak już odpuściłeś strefę. O, nasz.
No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu.
No ale to już, już, no. No i nie ma gdzie podać. Dobra.
Atakują wzdłuż bocznej linii. King.
Ale no chłopie, no ale to...
Dobrze odczytał intencje rywala.
No dobrze, no zagrałeś się... No już, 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 wstawać.
Oddali piłkę rywalom.
Wstawać mi tu. A nie udawać. No, no!
Piłka idealnie za plecy obrońców.
Gol!
To musi być bramka!
No!
Niestety nie ma gola. Piłka odbita od słupka, wraca na murawę.
Boże, no nie. No po prostu co jest grane, no?
Ależ teraz luka na skrzydle.
Przepraszam, że ten... No, no.
Johnny.
Dobra, dobra, no już, już.
No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika.
Jezu, no jak dzisiaj nie strzelę bramki, to...
King.
No.
No, z tego miejsca można strzelać. Świetny pomysł, ten lob stwarza zagrożenie.
No!
Potężne uderzenie, było blisko.
Potężne, ale niestety niecelne. Gdyby to wpadło, byłaby ładna bramka.
No, no. No ja już nie wiem, jak ja mam strzelać, ludzie. No, co jest grane? No ludzie, no to przecież to jest... No ja już nawet przez to, że ja nie mogę już zmian przeprowadzić. No boję się tego, kurde... No dobra, no. A pierdziu. Dobra, no musisz i ty się włączyć, niestety. Dobra, Mavrias, ty musisz niestety, ale ty musisz podejść do podania i mało tego, ty musisz zbiegać do środka.
O, Jimenez kontuzja. He, dobra. Znaczy nie, że mu życzę źle,
Coates.
ale akurat to jest dobra informacja dla nas.
Ostatnie 20 minut meczu przed nami. Zobaczymy, jak zawodnicy poradzą sobie z agresywnym pressingiem.
No.
Nowoczesna piłka wymaga, aby zawodnicy byli wszechstronni. Nie spodziewam się po nich niczego innego.
A tymczasem mamy bramkę w jednym z pozostałych meczów. Halo Studio.
Mamy pierwszą bramkę dla Sportingu Braga. Prowadzą teraz 2-1. Minęła 73. minuta.
No niedobrze, no niedobrze.
Dzięki za wieści.
No, dobrze.
No i mamy dobry, udany odbiór.
Znaczy niedobrze, że Braga prowadzi. No!
Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie.
Jezu! No gościu! Gdzieś ty to... <laughs> Kurde, no.
Ładnie się tutaj zastawia.
Co za... A.
Coates. Piłka krąży jak po sznurku, wypatrują jakieś luki w zasiekach obronnych rywala. Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu.
Jezu, Jezu.
Ach, niesamowite! Nie ma bramki!
Fantastyczne zachowanie obrońcy. To była stuprocentowa sytuacja. Gdyby nie on, byłby gol.
Dobra, jedziemy. Najwyżej za...
Raul Jimenez. Dendoncker. Ma miejsce, by dośrodkować.
No.
Obrońca dobrze to przerywa.
Dobrze, spokojnie teraz, no.
I od końcowego gwizdka arbitra dzieli nas 10 minut.
No ale ten jest na spalonym. O, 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 gol!
Dobre prostopadłe podanie.
Ja!
Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku.
Jakim? Ja! Kurde, muszę cofnąć teraz. Ja, no to jest niebywałe, jak ja to przegram.
I mamy stratę.
No, no.
Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
A są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć.
No tak, tylko...
A zatem słusznie zachęcają ich do ostatniego wysiłku.
Oj, chyba koniec.
Ładne, prostopadłe podanie.
O, koniec! Koniec.
Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie!
Aj, jej, jej, no. No trudno.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Bramkarz dał sobie wbić gola przy krótkim słupku. Zmieścił to strzelec.
No niestety, panowie, jak się nie trafia tyle w tylu sytuacjach, to tak jest.
No i mamy 2-0, ale jak to mówią, piłka wciąż w grze.
No niestety, to jest życie.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął.
No spalony.
A teraz dobre podanie górą. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, a tak spalony.
No niestety, no to za dużo tych sytuacji. Braganca i wtedy ten, no niestety.
Ruben Neves. Dendoncker.
No fajny mecz, tylko szkoda, że no tyle zmarnowaliśmy.
Sporo miejsca na skrzydle. Dobry atak na piłkę.
No może teraz?
No ale to jedź, chłopie. No
No, ładnie teraz odczytał zamiary
nie, dzisiaj nic z tego nie będzie. Nie, nawet nie próbuję, bo...
przeciwnika.
Ej, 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 no.
Dendoncker.
No, zniesmaczony jestem, bardzo, no jestem zniesmaczony, bo...
Raul Jimenez. Sędzia spojrzał na zegarek i gwizdże po raz ostatni. Drużyna gospodarzy wygrywa mecz.
Dobry występ i dobry wynik. Mogą być z siebie zadowoleni. Również kibice niezwiązani z żadnym z klubów powinni być usatysfakcjonowani. Oglądaliśmy wyrównany mecz, w którym trochę lepsza drużyna ostatecznie sięgnęła po 3 punkty.
No.
Zasłużenie.
Może być zadowolony ze swojego występu. Grał na miarę swoich możliwości.
Bardzo dobrze dziś zagrał, strzelił piękną bramkę, która ułatwiła drużynie sięgnięcie po zwycięstwo w tym spotkaniu.
No nic, no trudno będzie. Dobra, dobra. Teraz sytuację troszkę przyciszymy, żeby nie było. Dobra, przyciszymy troszeczkę. No niestety tutaj mamy tak, no to jest ta sytuacja, no to jest... No tu jest, no nie, no to ta no nie, no to tu powinien trafić, kurczę, Braganca.
Będzie bramka! Ajaj, piłka minimalnie mija słupek.
No niestety. Szkoda, że nie użyłem strzału finezyjnego w tej sytuacji. No, to byłoby lepsze rozwiązanie. Kurczę blade. No tutaj to już, a tutaj to już zwłaszcza, no kurde gość.
Dobry pomysł, dobre wykonanie. Ten lob może zaskoczyć obronę. Niewiele brakowało.
Oj tak, czysto uderzył z powietrza, to by...
No ma problem, wiem już co mu trzeba u niego podszkolić. No wykańczanie akcji niestety, bo jest, on ma z tym problem. A co tu znowu Braganca?
Ależ go wypatrzył.
No właśnie.
Ach, ależ było blisko.
Wykończenie, wykończenie.
Huknął potężnie, może gdyby trochę lepiej przymierzył.
No i tu jest ta bramka niestety.
Ma teraz miejsce na skrzydle.
No oni po prostu wykorzystali swoje szanse w kontratakach.
Czy będzie prowadzenie?
No to widać. No dobra, to tu, co tu Lino Kasten obronił?
Raul Jimenez.
No to tutaj.
No, z tego miejsca można strzelać.
Aha, i tutaj też nie trafił.
Świetny pomysł, ten lob stwarza zagrożenie.
No ja dziękuję, no.
Potężne uderzenie, było blisko.
No dobrze, no uderzyłeś długi róg, no ale czemuś ty tego nie dokręcił, chłopie?
Potężne, ale niestety niecelne. Gdyby to
Strasznie tego nie dokręcił. Ojej, no i tutaj no piękne podanie, no bo tu już wyszedłem wysoko, więc tutaj to było nie do uniknięcia, no nie trafił.
Ładne, prostopadłe podanie. Tak!
No niestety, no. Troszkę szkoda, bo myślałem, że się uda, ale no życie, tak? A, nie mogę teraz przewijać wyników, no szkoda. No dobra.
Some questions regarding the match.
Że to będzie to znaczy... No ja wiedziałem, że będzie ciężko, ale no niestety troszkę... No byli od nas lepsi, no skuteczniejsi byli.
Dobrze, na szczęście tak. Dziwi mnie, że to tak się. No to była lekcja bolesna. Tak. Nasz występ był nie do przyjęcia. Nie, no byli, nie mogliśmy grać swojego. No to dokładnie.
Thanks, that's all.